Adwent więcej niż oczekiwanie na święta. Co oznaczają jego symbole? Dla wielu z nas Adwent kojarzy się z kalendarzem pełnym czekoladek i gorączkowymi zakupami przed świętami. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę oznacza to słowo? Adwent pochodzi z łaciny, od słowa adventus, co znaczy po prostu przyjście lub przybycie. Jest to czterotygodniowy okres, który nie tylko przygotowuje nas na Boże Narodzenie, ale też otwiera nowy rok liturgiczny w Kościele katolickim. Zaczyna się on zawsze między dwudziestym dziewiątym listopada a trzecim grudnia i trwa do wigilijnego wieczoru. Co ciekawe, Adwent nie jest jednolitym czasem. Dzieli się na dwie ważne części. Pierwsza trwa od początku aż do szesnastego grudnia. Wtedy w kościołach słyszymy czytania, głównie z proroka Izajasza, które mówią o nadejściu Zbawiciela na końcu czasów. To moment refleksji nad tak zwaną paruzją, czyli ostatecznym powrotem Chrystusa. Dopiero druga część, od siedemnastego do dwudziestego czwartego grudnia, to czas bezpośredniego przygotowania do pamiątki narodzin Jezusa w Betlejem. To wtedy skupiamy się na historii wcielenia. Dziś Adwent to czas radosnego oczekiwania, ale nie zawsze tak było. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa był to czas surowy, pełen postu i ascezy. Pozostałością tego pokutnego charakteru jest fioletowy kolor szat, które kapłan zakłada do mszy. Jest jednak jeden wyjątek. To trzecia niedziela Adwentu, zwana Gaudete. Wtedy fiolet ustępuje miejsca różowi, co symbolizuje radość z bliskości świąt. W Adwencie nie śpiewa się hymnu Chwała na wysokości Bogu, a wielu wiernych podejmuje w tym czasie specjalne postanowienia i wyrzeczenia. Adwent ma też swoje piękne wizualne symbole. Najbardziej znanym jest wieniec adwentowy. To okrąg z gałązek iglastych z czterema świecami. Każda z nich symbolizuje jedną niedzielę. Zapalamy je po kolei aż do pełnego blasku w Wigilię. Innym ważnym znakiem jest roratka, specjalna świeca przewiązana białą lub niebieską wstążką, symbolizująca Maryję. Zapala się ją podczas rorat, czyli porannych mszy. Z kolei dzieci często przynoszą do kościoła lampiony. To nawiązanie do biblijnej przypowieści o roztropnych pannach, które z zapalonymi lampami czekały na przyjście Pana Młodego. Adwent to zatem coś więcej niż tylko odkreślanie dni w kalendarzu. To czas wyciszenia, symboli i duchowego przygotowania na spotkanie. A wy macie swoje ulubione adwentowe tradycje? Dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie nasz kanał, by lepiej rozumieć otaczający nas świat. Do zobaczenia!